Może nie tak, że, że się obawiałem czegoś, ale no zawsze jest jakaś presja, a w tej walce no, no ciężki przeciwnik, ciężka walka, tym bardziej, że poczułem naprawdę w pierwszej rundzie kolano, bo trzy tygodnie przed miałem dość poważną kontuzję i, i była taka decyzja, czy startować, czy nie, a jednak jakoś się udało to podratować, a, a w pierwszej rundzie poczułem i trochę się wystraszyłem tego też, no nie. No poza tym, no, no przeciwnik naprawdę ciężki, silny gość, no i, i po prostu było to tak, że, że się wypsikał on troszeczkę i, i, i to jak gdyby na moją korzyść i tak się skończyło, jak się skończyło, na szczęście.
Spodziewałeś się, że będzie jeszcze jedna runda?
Znaczy ja byłem gotowy na jeszcze jedną rundę, bo, bo ja, ja się męczyłem, ale widziałem, że on też jest y, zmęczony i tylko i, tylko i wyłącznie polował, no to żeby wchodzić w te nogi i tyle, nie podejmował jakiejś walki w stójce, także no ja chciałem, chciałem zakończyć tą walkę w stójce, ale, ale to jak gdyby no, poobalał troszkę, troszkę się zmęczył i, i się mówiłem, to, to, że ktoś tam coś tam pisze, to po prostu najlepiej to niech ten ktoś, kto pisze, że ktoś jest taki albo taki, to niech tam sam wejdzie i niech z nim walczy i wtedy niech napisze jeszcze raz, czy faktycznie taki cienki, jak on tam z jego obserwacji wynika, bo, bo naprawdę, naprawdę zalogować się pod pseudonimem Troll osiemdziesiąt trzy może każdy i może sobie wypisywać nie wiadomo co tam się mu chce. No, to wszystko weryfikuje się w ringu i po prostu dla mnie takie, takie opinie to po prostu nic nie znaczą. Jeżeli opinię wystawia zawodnik, który wchodzi, czuje, trenuje, wie co to znaczy walczyć, trenować i zostawiać tam kawał życia, także to, to jest dla mnie zdanie tak naprawdę. A to, że on kiedyś pół roku temu nie był, jak gdyby nie pokazał się za ładnie, to nie znaczy, że pół, za pół roku się poprawi i coś wyniesie ze swojej walki, którą na przykład przegrał, bo na przykład dzisiaj no, naprawdę no, ja stoczyłem jedną z cięższych walk w swoim życiu. <laughs> O, hola, hola, ja nie czytam, tylko po prostu ludzie y, donoszą mi po prostu, bo, bo z życia wzięte, ży, z życia jest tak, że po prostu zawodnicy są na sali, trenują na sali albo gdzieś i, i za bardzo nie mają czasu ślęczyć nad tym komputerem i, i czytać jakieś bredni, kurcze, i jakieś tam rozkminy w cudzysłowie na jakieś tam walki i tak dalej.
Donoszą.